Witam serdecznie, szczęść Boże! Kochani, dzisiaj zajmiemy się tematem gniewu. Pytanie, taki tytuł odcinka. Czy można się gniewać i równocześnie nie grzeszyć? Czy da się gniewać i nie grzeszyć? Wiemy sami doskonale, że raczej bez gniewu nie da się żyć. Staramy się nie gniewać, ale rzadko y, udaje nam się nie gniewać. Często codziennie potrafimy się zagniewać na drugiego człowieka, na samych siebie. Czasami zdarza się nam zagniewać na Pana Boga. Widzimy, jak dużo gniewu jest wśród nas. Staramy się wyrzucić ten gniew z siebie, wyrzucić tę złość, wyrzucić ten gniew, no ale, ale on wraca do nas. Czy można żyć bez gniewu? Czy można być łagodnym jak baranek i się nie gniewać? Czy baranek Boży się nie gniewał? Czy Jezus się nie gniewał? Postarajmy się odpowiedzieć na, ten, na, na te pytania na, w tym temacie. Więc najpierw zajrzyjmy do Słowa Bożego. Kto ma uszy do słuchania, niechaj słucha. Ewangelia według świętego Mateusza. Jezus powiedział do swoich uczniów: jeśli wasza sprawiedliwość nie będzie większa niż uczonych w piśmie i faryzeuszów, nie wejdziecie do Królestwa Niebieskiego. Od razu poprzeczka idzie bardzo, bardzo wysoko. Faryzeusze uczeni w piśmie bardzo starali się być sprawiedliwymi ludźmi. Często przed ludźmi, przed Bogiem może już nie do końca. Jezus im to wyrzucał, wypominał. Więc oni starali się bardzo być sprawiedliwymi, a my musimy się starać jeszcze bardziej. I Jezus pokazuje, w jakich tematach, w jakim temacie mamy być sprawiedliwsi od faryzeuszów i uczonych w piśmie. Także naprawdę dzisiejsze słowo jest bardzo, bardzo ważne. Zresztą każde jest ważne. Jeśli chcemy być zbawieni, to musimy wziąć pod uwagę wszystkie słowa, które są spisane w Piśmie Świętym i po prostu żyć nimi, nawracać się do Boga przez zmianę myślenia. A zmiana myślenia zdarzy się tylko wtedy, kiedy przyjmiemy Słowo Boże za nasze. Po prostu wciśniemy je sobie tutaj do głowy, do serca i to Słowo będzie, będzie żywe, prawdziwe i będziemy według tego Słowa żyć. Więc dobra, o co chodzi z tym gniewem? Już, bo mi się uciekło. Dobra. Słyszeliście, że powiedziano przodkom, nie zabijaj, a kto by się dopuścił zabójstwa, podlega sądowi. To jest raczej normalne, że nie każde zabójstwo jest tak samo karane, tak samo... Nie, nie patrzymy tak samo na, na, na każde zabójstwo. Można zabić, bo się chce, z premedytacją, a można zabić w obronie własnej.
Widzimy, co się dzieje na Ukrainie, nie? W Ukrainie, tak powinienem powiedzieć. Widzimy, co tam się dzieje. Aha, i taka mała dygresja. Ktoś ostatnio napisał w komentarzu, że nie będzie nas już, już oglądał, ponieważ mówimy za dużo o polityce. Kochani, Jezus jest Panem także polityki. Wszystkich dyscyplin, że tak powiem, życiowych. Wszystkiego, pieniędzy, zdrowia. No może powinniśmy bardziej mówić o uzdrowieniach, nie? To wtedy może byłoby więcej wyświetleń. Albo mówić o tym, co będzie, o przewidywać przyszłość, tak? No, no raczej o tym nie mówimy. Mówimy o takich, o wszystkich aspektach Ewangelii, o, o tym, co Kościół, nad czym Kościół się dzisiaj zastanawia. Dzisiaj Kościół zastanawia się nad gniewem, więc kochany bracie, kochana siostro, jeśli masz problem z polityką i nie chcesz zaprosić na przykład Jezusa do tej polityki, no to przykro mi, ale my będziemy mówić o polityce na tym kanale. Będziemy mówili o wszystkim, bo wszystko zdąża do Boga. Wszystko musi zostać wypełnione Panem Bogiem, wypełnione prawem Bożym. Wtedy dopiero będzie sprawiedliwość. Dobra, więc yy, czytamy dalej. A ja wam powiadam, każdy, kto się gniewa na swego brata, podlega sądowi. A kto by rzekł swemu bratu raka, czyli głupcze, podlega wysokiej radzie. A kto, a kto by mu rzekł bezbożniku, podlega karze piekła ognistego. Idziesz do piekła. Jeśli więc przyniesiesz dar swój przed ołtarz i tam sobie przypomnisz, że brat twój ma coś przeciw tobie, zostaw tam dar swój przed ołtarzem, a najpierw idź i pojednaj się z bratem swoim. Potem przyjdź i dar swój ofiaruj. Pogódź się ze swoim przeciwnikiem szybko, szybko się pogódź. Dopóki jesteś z nim w drodze, by cię przeciwnik nie wydał sędziemu, a sędzia dozorcy i aby nie wtrącono cię do więzienia. Zaprawdę powiadam ci, nie wyjdziesz stamtąd, dopóki nie zwrócisz ostatniego grosza. Ale jest szansa, że wyjdziesz stamtąd, ale musisz za wszystko zapłacić, za każdy gniew. Każdy gniew musi być spłacony. Każdy gniew musi być osądzony. Nie da się żyć bez gniewu. Nawet Bóg się gniewa, ale krótko. My też powinniśmy się gniewać krótko. Skrzywdził cię ktoś, masz prawo się zagniewać na tego człowieka. Ale masz obowiązek się szybko z nim pogodzić, zrobić wszystko, co jest w, two- w twojej mocy, żeby odpuścić temu człowiekowi, żeby się już na niego nie gniewać. Zanim wyjdziemy do drugiego człowieka, to najpierw jesteśmy z nim związani tu, w sercu. Nosimy go w sobie.
Nosimy do niego jakiś żal, śmierć, śmierć nosimy albo życie. Bardzo podoba mi się to, co robią Ukraińcy. Nie wiem, czy ja bym tak potrafił, ale dla mnie to jest wzór do naśladowania. Zobaczcie, oni nieustannie starają się wejść w relacje z Rosjanami i rozmawiać przy stole, pokojowo, dyplomacja. Oczywiście ktoś może powiedzieć, że to jest jakaś gra. Tak, to może być gra. Nawet jestem pewien, że to jest jakaś gra. Ale nie zamykam się na drugiego człowieka, który mnie krzywdzi. Pogódź się z nim, zrób wszystko, żeby się z nim pogodzić. Szybko, Jezus mówi, szybko się z nim pogódź. Bo gniew ma to do siebie, że on się cały czas nieustannie rozwija w nas. Zagniewałeś się troszeczkę i później, jeśli nosisz w sobie ten gniew, to on się w tobie rozwinie jak rak. I będzie cię gryzł, zżerał. I często tak jest, że ktoś nie potrafi przebaczyć drugiemu człowiekowi i zżera go rak. Taki fizyczny, nie mówiąc o duchowym raku. Taki nowotwór cię żre po prostu od środka. Gniew jest nam potrzebny. Potrzebny jest nam gniew, żeby powiedzieć stop swojej głupocie. Ja często się gniewam na samego siebie. Coś ty zrobił, jak ty mogłeś tak zrobić? Człowieku, przestań już tak robić, nie? Żyję sam, więc muszę sam do siebie mówić, nie? Muszę sam się yy, korygować. No jakbym żył z kimś, kto ktoś mógłby mnie skorygować, no wtedy też by się na mnie mógł zagniewać. Wtedy może to nie byłoby takie miłe. <laughs> Znaczy gniew w ogóle nie jest miły. W ogóle krytyka nie jest miła. Wydaje nam się, że ona nam szkodzi. I także w drugą stronę, że jeśli ja odpuszczę drugiemu człowiekowi, to może mi się wydawać, że ja będę sam poszkodowany. I dlatego nie chcę się pogodzić, bo jak się gniewam, to mam władzę nad tym drugim człowiekiem. Ten drugi człowiek może się mnie bać, nie? Ja się go wcześniej bałem, teraz ja się, teraz on się mnie boi. No, no właśnie, to, to trzeba wszystko osądzić. Jezus mówi, wszystko musisz osądzić. To tak jak z zabójstwem. <clears throat> Każde zabójstwo jest sądzone inaczej. Wszystkie sytuacje muszą, wszystkie okoliczności muszą być wzięte pod uwagę, zanim zostanie wydany wyrok. I tutaj tak samo Jezus, Jezus stopniuje gniew. Jeśli powiesz, o kimś, że ktoś jest głupcem, bo raka to znaczy głupi, to, to już nie jest zwykłe osądzenie tego gniewu. To musi pójść do rady wyższej, do rady wysokiej. To już jest wyższa instancja sądu. A my często <laughs> mówimy, ty głupcze, to tak lajtowo. Potrafimy powiedzieć dużo, dużo mocniej. Z tego wszystkiego będziemy osądzeni. Poprzeczka jest naprawdę bardzo wysoko. Bóg jest sprawiedliwy i się gniewa, tak, to prawda. Jezus spojrzał z gniewem na tych, którzy mieli zatwardziałe serca, kiedy chciał uzdrowić człowieka, kiedy się pytał, co wolno w szabat, czynić coś dobrego czy coś złego, życie uratować czy zabić. Lecz oni milczeli, byli zatwardziali, więc Jezus, spojrzawszy na nich z gniewem, zasmucony z powodu ich zatwardziałości, uzdrowił tego człowieka, ale gniewał się krótko, bo wiedział, że jego gniew zniszczy tych ludzi, a on nie chce śmierci grzesznika, jak to mówi słowo z Ezechiela, z księgi Ezechiela. Pan nie chce śmierci grzesznika. My tego często nie rozumiemy. No jeśli zrobił coś przeciwko mnie, skrzywdził mnie, to musi być surowo ukarany. Śmierć. No nie, nie, nie możemy w taki sposób podchodzić do, do krzywdy. Musimy mieć w sobie zgodę na pojednanie z drugim człowiekiem. I to szybko, jak najszybciej. Dobra, kochani, tyle mam dzisiaj do powiedzenia. Wiem, że temat jest głęboki, szeroki. Nie powiedziałem wszystkiego, co chciałem powiedzieć, ale czas nas goni, więc jak Bóg da, to widzimy się w poniedziałek. Gniewajcie się, ale nie grzeszcie, jak mówi Słowo Boże. Z Panem Bogiem i pozdrawiam.